Dzień dobry, witamy serdecznie w programie 9 po 9. I chciałbym przedstawić jako gość tego programu głównego prowadzącego Dariusza Milczarka.
A moim gościem prowadzącym jest Andrzej Twarowski, konsultant, pierwszy konsultant Sandlera i nie powiedziałem, że także franczyzobiorca, czyli niezależny, autoryzowany, licencjonowany właściciel biura Sandlera we Warszawie. Prawda?
We Warszawie, tak jest.
We Warszawie. No dobra, tośmy się teraz przepięknie sobie wzajemnie przedstawili i kontynuujemy nasz wątek kwalifikacji klienta jako narzędzia do dobrej, efektywnej sprzedaży. I w zasadzie można by powiedzieć, że na naszym ostatnim spotkaniu żeśmy sobie trochę chyba ostatecznie wydefiniowali i ponazywali trzy elementy, które żeśmy chcieli zrobić jako proces kwalifikacji, czyli ból, czyli czy ten mój klient w ogóle ma jakiś problem, który ja potencjalnie jestem w stanie rozwiązać, czy jest gotów przeznaczyć na to jakieś środki, zasoby i czy te środki co do jakby skali to mi jakby są zgodne z tym, co jestem w stanie dla niego zrobić, znaczy na przykład nie jest tak, że ja nie mam po prostu propozycji dla niego. I ostatecznie też rozumiemy, jak wygląda proces decyzyjny klienta, czyli wiemy, co po kolei się stanie i przede wszystkim rozumiemy, kto ma wpływ na podejmowanie tych decyzji. I jeśli jest ktoś, kto jest gdzieś ukryty między organizacją, między działami albo między pokojami, bo przecież to dotyczyć może też osoby indywidualnej, no to prawdopodobnie uda nam się jakoś zadbać o to, żeby w następnym kroku mieć także kontakt z tą osobą. Dobra, jak to się teraz ma do decyzji sprzedawcy, co robić dalej?
To tu wrócimy de facto do wątku, który poruszyliśmy na samym początku, mianowicie do tego, uwaga, wyboru. Czyli ja jako sprzedający mam wybór, gdzie ja zaangażuję tak naprawdę swój czas.
Mhm.
I ciekawe jest to, że sama definicja procesu kwalifikacji, czyli świadomego zobaczenia, jaki jest potencjał klienta, świadomego zobaczenia, czy my jesteśmy w stanie faktycznie zrobić biznes, zakłada jedną rzecz, uwaga, że może być albo może również wystąpić dyskwalifikacja. Dyskwalifikacja. I teraz uwaga. Sprzedający dosyć często doświadczają tej dyskwalifikacji, ale z drugiej strony.
Tak.
Czyli że klient są dyskwalifikowani.
Są dyskwalifikowani.
Są dyskwalifikowani. Większość odczuwa to dyskwalifikację na samym końcu, jak tam się wdzwoni, czy też nie wdzwoni i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kwalifikacja, według tego, co promujemy i uczymy, zakłada, że ja świadomie, jako sprzedający, mogę powiedzieć: drogi kliencie, na tym etapie obawiam się, że nie jesteśmy w stanie pomóc. Albo drogi kliencie, przy takich uwarunkowaniach, nie wiem, budżetowych, decyzyjnych, na tym etapie my się zatrzymujemy.
No właśnie, bo właściwie co może zrobić właśnie ten nasz sprzedawca? No może być tak, nie ma bólu, nie ma sprzedaży. Mam wrażenie, że nie mam nic dla pana, co mogłoby pana zaciekawić, nie mam jakiegoś rozwiązania. Albo mam rozwiązanie, ale pan nie jest gotów wydać na to pieniądze, prawda? Albo pan ma i nawet jest gotów, ale stopień złożoności procesu decyzyjnego i jego skomplikowanie jest tak duże, że się wycofuje. Czy to nie jest trochę taka buta w tym myśleniu z perspektywy sprzedawcy, że to jest taka też odwaga, jakieś ryzyko też, no bo kurczę, wiesz, ja sprzedawca dbający o klienta, podążający za nim, nagle mówię, come on, przyjacielu, nie.
Możesz to nazywać butą, a możesz to nazywać pozytywnym poczuciem pewności i pozytywnym poczuciem własnej wartości. Jest taka zasada w ogóle Sandlera, ona bardzo mocno się z tym procesem kwalifikacji, tudzież dyskwalifikacji wiąże, mianowicie nie możesz stracić coś, czego nie masz. Nie możesz stracić coś, czego nie masz. Nie możesz stracić potencjalnego klienta, bo go jeszcze nie masz.
Tak.
Trochę interpretacją tej zasady jest takie powiedzenie, które też często powtarzam, mianowicie uwaga, zachowuj się tak, jakbyś nie potrzebował tego biznesu. I teraz uwaga. Ja mogę to zrobić z pewną postawą pewnej buty. Ja nie potrzebuję twojego biznesu, takich klientów to ja w ogóle nie przyjmuję, za mały klient, ale to nie o to chodzi, to nie o to chodzi. Tak naprawdę chodzi o to, żeby faktycznie wiedzieć, gdzie ja angażuję swój czas, gdzie jestem w stanie pomóc, przy jakich warunkach nie jestem w stanie się zaangażować i tak dalej. I teraz ta zasada, zachowuj się tak, jakbyś nie potrzebował tego biznesu, ona jest łatwa do zastosowania, jeżeli faktycznie potrzebuję tego biznesu. Czyli mam zapełniony kalendarz do końca roku, mam jedynie, nie wiem, 2 terminy, wiem tak naprawdę, ile jestem w stanie uzyskać u innych klientów, no to wtedy jest mi łatwo powiedzieć, szanowny panie, jakby przy tych uwarunkowaniach ja jednak nie jestem gotowy. Nie muszę tego powiedzieć z butą.
No tak, ale to wiesz co, to ja myślę sobie, że w ogóle a propos dyskwalifikacji, bo to jest w ogóle temat <laughs> paradoksalnie może być ważniejszy niż kwalifikacja w tym sensie, że cała ta kwalifikacja może służyć temu, żebym właśnie podjął decyzję o tym, żeby zaprzestać procesu sprzedaży w jakimś sensie. Ale zobacz, przecież ja nie muszę tego robić, tak jak powiedziałeś, z butą, bo tak, ja mogę to robić, dalej iść tym tropem, ale muszę mieć w głowie ogromną ilość ryzyk. Prawda? Czyli jeżeli mimo tego, że świat wskazuje na to i klient, że powinienem odpuścić temat i skupić się na czymś innym, mogę iść tą drogą, ale muszę mieć z tyłu głowy, że po prostu jest duże ryzyko. O tych ryzykach jeszcze będę chciał, żebyśmy porozmawiali. To jest raz. Dwa. Chyba to trochę też zależy, ile czasu i mojego zaangażowania będzie oznaczał ten biznes dalej. Czyli jeżeli działam na jakimś rynku IT, gdzie zbudowanie oferty jest kosztowne, gdzie jest po prostu mega, nawet taki koszt czasu wysoki, to ja tą kwalifikację powinienem potraktować bardziej poważnie, bo po prostu nie jestem w stanie wtedy skupić się na czymś innym. Jeżeli to jest pokazanie prostej rzeczy, to mogę pójść dalej, mówię, okej, ryzyko jest, ale w sumie niewiele stracę, prawda? I to jest jakby drugi bardzo ważny aspekt. Czyli ten moment ostatecznej decyzji przede wszystkim będzie zależny od tego, co ja sprzedaję i jak ja szacuję to moje zaangażowanie, nie?
I to jest w ogóle bardzo ciekawy wątek. Tu polecam każdemu takie ćwiczenie, żeby faktycznie samemu policzyć, ile mnie kosztuje przygotowanie jednej oferty. Ile mnie kosztuje przygotowanie jednej oferty. I to oczywiście tym kosztem to najczęściej to nie jest jakiś koszt fizycznego wytworzenia tej oferty, chociaż czasami jak, nie wiem, zlecam grafikowi, czy angażuję jakąś stronę trzecią, to czasami są realne koszty, ale de facto tym kosztem jest czas. I teraz uwaga, czas jest pewnym kosztem alternatywnym, jest pewną utraconą korzyścią, w związku z tym warto oszacować. Ja wśród tych klientów, gdzie mieli tak naprawdę policzone, ile ich to kosztuje, to kwoty są naprawdę duże. Bo na przykład u jednego klienta w agencji reklamowej to jest 50 tysięcy, a na przykład duży, złożony temat dla dużej firmy doradczej, to często to może być wielokrotność tak naprawdę tej sumy. W związku z tym, jeżeli mam świadomość,
No tak, ale czasem to może być w zasadzie 5-minutowa rozmowa, to znaczy gdzieś jestem nawet, tak mówię, w jakimś sklepie albo sprzedaję jakieś takie proste rozwiązanie, gdzie właściwie mogę powiedzieć, słuchaj, nie wierzę do końca w to, że coś z tego będzie, ale jak już jestem, to ci trochę opowiem, pokażę, a potem najwyżej, nie wiem, może mnie komuś polecisz, prawda? To ja muszę gdzieś mieć z tyłu głowy, że ten proces kwalifikacji, czy tej trochę quasi dyskwalifikacji, on nie musi oznaczać utraty kontaktu z tym klientem, no nie?
nie musi oznaczać utraty kontaktu, bo to jeżeli stwierdzę na tym etapie nie jestem w stanie pomóc, to jak najbardziej do tematu można wrócić. Wręcz uważam, że takie po partnersku zamknięcie sprzedaży na pewnym etapie ułatwia późniejszy kontakt, a nie działanie według takiego schematu, który jeden z uczestników kiedyś mi opowiedział, a później kulturalnie o sobie zapominamy. W związku z tym łatwiej jest według mnie wrócić do rozmów, jeżeli klarownie ustalimy na tym etapie jednak chyba biznesu nie zrobimy i za jakiś czas wrócić do rozmowy, niż kulturalnie o sobie zapomnimy, a później dzwonimy, no tam później jakoś te rozmowy się rozmyły, ale tak sobie pomyślałem, żeby jednak do pana zadzwonić.
No nie, ale jak mówisz, że kulturalnie o sobie zapomnijmy, to bardzo mi się podoba w ogóle to zdanie, prawda, jest fajne.
Mi też, dlatego je powtarzam.
No ale wiesz co, bo to też jest tak, że my czasami możemy naprawdę kulturalnie zdyskwalifikować tego klienta, prawda?
Tak jest.
Czy powiedzieć, proszę pana, no bardzo bym chciał rzeczywiście realizować tą usługę, czy ten produkt dla pana, ale wydaje mi się, że nie mam rozwiązania dobrego, że nie jestem w stanie dać panu tego, czego tak naprawdę państwo oczekujecie i takiego zaangażowania na przykład wnieść, którego wy byście zaoczekiwali, w związku z tym się uczciwie wycofam. No to zobacz, to jest fajne, to znaczy to na koniec dnia nawet często buduje takie wow, prawda, że ja się nie pcham tam, gdzie się nie dopcham, tylko po prostu grzecznie wychodzę, ale właśnie bez takiej buty, beznadziejny klient. No dobrze, my się kulturalnie z wami żegnamy, ale tylko jeszcze oczywiście na paręnaście godzin. Kontynuujemy dalej wątek kwalifikacji. Do zobaczenia.